Witam, dzień dobry. Dzisiaj zamierzam do tego sprzętu założyć oryginalny tłumik, który wygląda w tej chwili o tak. No jest, są i wżery, trochę z rdzy, e, jakiś zabrudzony smar, olej, to wszystko jeszcze przygrzane. Przygotowane mam na wstępie <clears throat> wiadro gorącej wody z płynem. Yy, spróbuję to najpierw jakoś umyć. Zobaczymy, co się uda. Jeżeli nie, no to benzyna albo rozpuszczalnik. Potem mam przygotowany yy, roztwór wody, yy, kwasku cytrynowego i sody. I będziemy próbowali to yy, wyczyścić. I co? I jakieś takie grubsze wżery z rdzą. No nie będzie wyjścia, trzeba będzie próbować usunąć włókniną. Z tym, że tu jest taka uwaga moja. Ta włóknina do czyszczenia chromów jest za ostra, za, za grubą granulację ma. Ta, no to już w wyjątkowych takich miejscach, gdzie już, no nie wiem, nie chcę zejść ani szmatą, ani, ani właśnie taką włókniną. Ta już jest trochę zużyta, muszę sobie podjechać, kupić nową. Ta była w kolorze białym, ona jest y, najmiększa i nie zostawia y, rys na chromie. Te pozostałe zostawiają y, rysy na chromie. Y, pod światło to widać, kierunek czyszczenia widać. No, nie polecam tego używać. Jedynie, jedynie tą. No dobra, przystępujemy do pracy. Umyję to i zobaczymy, jaki będzie efekt.